Pan radny Masłowski pyta się o ten mur przy pańskiej wspólnocie mieszkaniowej, teren reprezentacyjny przed samą kwaterą.
Nie, że
Panie radny, jesteśmy w trakcie przygotowywania budżetu. Ja to traktuję jako pański wniosek do budżetu. Inaczej nie mogę tego traktować.
Panie burmistrzu, pan byłby dobrym aktorem, to nie powiem w jakich rolach, naprawdę. Bo ja o to już pytam, o te progi spowalniające. Śmieli się wszyscy, jak ja mówię, zawsze wnioskuję o zainstalowanie progów spowalniających między innymi przy ulicy Szpitalnej. A problem dzisiaj wynika, proszę bardzo, skala, tak.
Ponadto nie dodałeś.
Nie mam do dziś odpowiedzi, dlaczego nie można tego zrobić. Pytała to, tak, pani radna mówiła o tym, że nie można.
Ulica Szpitalna? Dlatego, że tam jest dojazd do szpitala i mamy negatywną opinię.
Ja to wszystko wiem.
Więc jeżeli pan wszystko wie, panie radny, ja przepraszam bardzo, bo ja nie odgrywam sztuki, a pan jest dobrym i bardzo mądrym radnym i bardzo doświadczonym i wie pan o tym, że tego typu rzeczy załatwia się w przygotowaniu jako wniosek do budżetu, w przygotowaniu budżetu.
Tak.
Tyle mogę powiedzieć.
Panie burmistrzu, pan posiada tak wszechstronne umiejętności, że proszę się nie obrażać.
Traktuję to jako wniosek do budżetu.
Ja to zbieram z mojej takiej
Pańskie słowa mi schlebiają, ale nie chciałbym, żeby cenny czas Rady był zajmowany przez nasze towarzyskie rozmowy.
Nie, naprawdę, ja to nie złośliwie.